Dziś poniedziałek, dwudziestego drugiego kwietnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Zofia Miller, zapraszam na dziennik, a w nim już za chwilę.
Za nami EveryBoard Festival, podczas którego zaprezentowanych zostało dwadzieścia sześć dyscyplin sportowych związanych z deskami. Organizatorzy już zapraszają na przyszłoroczną edycję. Wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości Beata Szydło spotkała się z mieszkańcami Jeleniej Góry. Poruszana tematyka dotyczyła przede wszystkim gospodarki i systemu emerytalnego.
Za nami dwa dni EveryBoard Festival, imprezy, w której zgromadzono wszystkie sporty związane z wszelkimi rodzajami desek. Adrenalina sięgała zenitu, mimo że pogoda szczególnie pierwszego dnia nie rozpieszczała.
To już druga edycja wydarzenia gromadzącego wszystkie sporty deskowe w jednym miejscu. Dzięki współpracy z Urzędem Miasta w Karpaczu powstała możliwość zorganizowania imprezy typu Whole City Event. Mieszkańcy oraz turyści mogli oglądać wyczyny sportowców we wszystkich bardziej uczęszczanych punktach miasta.
Już kilka niespodzianek i mamy, mieliśmy sensacyjnych. Następne nowe dyscypliny deskarskie weszły. Przed chwilą demonstrowaliśmy kneeboard. Jest to deska wodna podciągana na motorówce lub na wyciągarce, na której się nie stoi, tylko klęczy. No, od nazwy, te, nazwa ma od tego, że się klęczy, kneeboard. I kolejna dyscyplina to mamy z boku, obok trampolina. Przed chwilą był występ mi, wice, mistrza, mistrza Polski w gimnastyce akrobatycznej, chłopak z Jawora, który skacze na, no to już, już sam, sam zapomniałem, jak się to nazywa, ta nowa dyscyplina, ale to jest kolejna, która w tej chwili dwudziesta szósta dyscyplina.
Adrenalina sięgała zenitu szczególnie podczas pokazów. Na festiwalu prezentowano dwadzieścia sześć dyscyplin związanych z deskami. Zawody odbywały się między innymi na ulicach Karpacza, na stadionie, na budowanym specjalnie na festiwal torze skimboardowym i wakeboardowym, rynnie wodnej i rampie do skateboardu.
Jest to dyscyplina sportu stosunkowo nowa w Polsce, znaczy trwa około dziesięciu lat, ale rzeczywiście znana jest dopiero od kilku. Jest to sport, który, na którym pływamy na desce ze sklejki, na płytkich akwenach, to jest centymetr, dwa centymetry wody. Właściwie ślizgamy się bardziej niż pływamy i wykonujemy różnego typu ewolucje, albo na przeszkodach, albo na płaskiej wodzie. Tą dyscyplinę może uprawiać każdy, nie ma żadnych przeciwwskazań, są to od małych dzieci, zupełnie malutkich, czteroletnich, pięcioletnich, do osób w wieku moich rodziców, czy nawet dziadków. Jeśli ktoś jest tylko w miarę sprawny fizycznie, jest w stanie podbiec kawałek i podskoczyć, to może uprawiać ten sport. Wiadomo, bez jakichś większych ewolucji już w starszym wieku, Ale zdecydowanie pływać może każdy.
Jednym z najbardziej widowiskowych były zmagania longboardzistów ścigających się na głównej ulicy miasta. Spora prędkość i mokry asfalt sprawiały zawodnikom sporo problemów. Mimo że niektóre upadki wyglądały groźnie, poza zadrapaniami nikomu nic się nie stało.
Można wyróżnić kilka jakby rodzajów longboardingu, czyli począwszy od takiego zwykłego jeżdżenia po mieście, przemieszczania się, aż do downhillowych zjazdów, czyli szybkich zjazdów z góry. Dzisiaj mamy taką freeride'owo downhillową dyscyplinę.
Na miejski stadion specjalnie z myślą o miłośnikach sportów zimowych zwieziono kilkadziesiąt ton śniegu.
Jak na nartach się wykonuje takie triki? Bo jeżdżą również zawodnicy na deskach snowboardowych, a to troszeczkę e, różny poziom trudności, można powiedzieć.
No nartki różnią się tym, że jednak się rozjeżdżają, trzeba gdzieś tam je spójnie trzymać. Yy, ale, ale, ale jak widać, chłopaki tutaj spokojnie sobie dają z tym radę i, i, i są na równi ze snowboardzistami.
Pierwszego dnia podczas rozpoczęcia imprezy relację na żywo z poszczególnych dyscyplin transmitowaną w internecie obejrzało ponad sześć milionów osób z całego świata.
Fajowo, rok temu też było fajnie.
Super, elegancko, trochę pogoda nie dopisała, ale mimo wszystko jest naprawdę dobry klimat.
Widzę w niej tak ogromny potencjał, że za dwa trzy lata, jeżeli byśmy mieli fundusze, to firmy, sponsorzy będą się o taką imprezę bili. Jest to taka jedyna impreza praktycznie na świecie, która skupia w sobie tyle sportów ekstremalnych deskowych i miejsce jest fantastyczne, Karpacz, góry, śniegi, wody, a perspektywa jest ogromna. Jeśli będą sponsorzy, to można zrobić imprezę na skalę europejską, może nawet i światową.
EveryBoard Festival śmiało można podsumować jako imprezę udaną. Za rok kolejne duże sportowe emocje.
Sala wypełniona niemal do ostatniego miejsca. Tak wczoraj w Książnicy Karkonoskiej wyglądało spotkanie z Beatą Szydło, wiceprezesem Prawa i Sprawiedliwości.
Tematem spotkania było przede wszystkim omówienie sytuacji politycznej i gospodarczej kraju. Najwięcej uwagi poświęcono jednak systemowi emerytalnemu, na którym w ostatnim czasie politycy oraz eksperci nie pozostawiają suchej nitki.
Jarosław Kaczyński ma świętą rację. System emerytalny w Polsce jest wielkim oszustwem. To, co zostało wprowadzone reformą systemu emerytalnego, okazało się po tych kilkunastu latach, że kompletnie mija się z rzeczywistością i nie zabezpiecza emerytury. A z druga strona jest też taka, że niestety zaczynają się coraz większe problemy z finansami publicznymi. Tyle tylko, że system emerytalny nie może być tratwą ratunkową dla budżetu państwa, bo to są pieniądze ludzi i to jest bezpieczeństwo ludzi. My postulujemy, żeby był wolny wybór, żeby ludzie mieli prawo decydowania, czy chcą mieć emerytury z O F E, czy chcą mieć emerytury z ZUS-u, żeby mieli prawo tę decyzję zmienić. A przede wszystkim mówimy o tym, że te zmiany systemu emerytalnego są konieczne, trzeba je wprowadzić szybko.
Sporo mówiono również o niedawnej nominacji Izabeli Leszczyny na wiceministra finansów. Zdaniem polityków PiS posunięcia rządu są niezrozumiałe, szczególnie że nowa wiceminister nie jest ekonomistką, a polonistką, podkreśla Beata Szydło.
Ja jestem zadziwiona w ogóle tym, tym wyborem, ale to tylko potwierdza, nie, bardzo sympatyczna pani poseł, natomiast zdziwiło mnie to, że akurat ona zostaje. Po pierwsze uważam, że jest bez sensu, żeby w Ministerstwie Finansów było ośmiu wiceministrów, bo jak się spojrzy nawet na przygotowywane ustawy, czy na przykład budżet, no to są buble, no to są buble, więc albo towarzystwo tam nic nie robi, no to po co tam jeszcze jeden urzędnik, który będzie tylko piastował swoje stanowisko. Po drugie, ja mam wrażenie, że ta nominacja, tak samo jak i poprzednia posła Cichonia, pokazuje, że tam już nikt nie chce przyjść z poważnych ekspertów. Po prostu to jest na zasadzie łapiemy kogo się da, żeby zapełnić etat. No przykre, ale prawdziwe niestety.
Beata Szydło przyjechała do Jeleniej Góry na zaproszenie Komitetu Miejskiego Prawa i Sprawiedliwości.
W piątkowe popołudnie w Książnicy Karkonoskiej odbyło się spotkanie promujące drugi tom Encyklopedii Solidarności, wydanej staraniem I P N i Stowarzyszenia Pokolenie.
To już drugi tom encyklopedii o Solidarności. Jest to największe tego typu przedsięwzięcie realizowane w Polsce. Do tej pory ukazało się w niej około tysiąc siedemset biogramów i ponad pięćset haseł. Docelowo ma być pięć tysięcy biogramów i ponad dwa tysiące haseł. Realizację projektu Encyklopedii Solidarności rozpoczęto w dwa tysiące szóstym roku, a dalsze prace nad kolejnymi tomami potrwają jeszcze co najmniej kilka lat, mówi Przemysław Miśkiewicz.
Projekt jest dosyć pionierski, tego typu projekty nie, nie, nie były dotychczas realizowane. Jest to największy projekt w historii najnowszej, jaki w tej chwili jest realizowany w Polsce.
Jest to pewien projekt do tej pory, który wcześniej nie został zrealizowany. No, minęło już tak dużo czasu, że trzeba kiedyś ten projekt po prostu zrealizować i postanowiliśmy wraz ze Stowarzyszeniem Pokolenie przyłączyć się do niego i oddać pewien hołd bohaterom Solidarności.
W encyklopedii można znaleźć biogramy osób znanych z pierwszych stron gazet, jednak autorzy stawiali nacisk przede wszystkim na zaprezentowanie postaci mniej znanych.
Najważniejsi są właśnie ludzie tak zwanego drugiego czy trzeciego szeregu, czyli ci, bez których Solidarność nigdy by nie wygrała, bez których nie byłoby niepodległej Polski, o których niewiele wiemy i to jest jakby mm, najważniejsza rzecz w tej encyklopedii. Ja nazywam to papierowym pomnikiem papierowej rewolucji, gdyż Solidarność było to przede wszystkim papierowe, wolne słowo.
Jest adresowana do młodego czytelnika, bo tak naprawdę za kilkadziesiąt lat, czy nawet już za kilkanaście, nie będzie jakby można bezpośrednio zwracać się do uczestników tamtejszych wydarzeń i encyklopedia będzie w tym momencie informować o tym, co wydarzyło się w latach osiemdziesiątych i siedemdziesiątych.
Na tym projekt się nie kończy.
Teraz już się roz, rozpoczęły e, prace nad tomem trzecim e, encyklopedii e, i teraz wstępnie na dzień dzisiejszy może zakładamy, że tom drugi, tom trzeci, przepraszam, ukaże się drukiem na przełomie dwa tysiące czternastego piętnastego roku. Tak, tak zakładamy, że się uda po prostu tego terminu dotrzymać. Docelowo ma być Wydrukowanych pięć tomów, a co będzie później, to zobaczymy, jak się już ten pierwszy etap projektu skończy. Nie wykluczamy kontynuacji prac nad tym projektem, ale to dopiero w przyszłości zobaczymy.
Publikacja została wydana dzięki współpracy Instytutu Pamięci Narodowej i Stowarzyszenia Pokolenie. Encyklopedię można kupić między innymi poprzez internetową stronę I P N.
Wynikiem trzy do dwóch zakończył się niedzielny pojedynek jeleniogórskich Karkonoszy z drużyną Sokoła Wielka Lipa. Decydującą bramkę podopieczni trenera Milewskiego zdobyli w dziewięćdziesiątej minucie.
Początek spotkania należał do gospodarzy, którzy często stwarzali sytuacje bramkowe, ale brakowało im skutecznego wykończenia. W trzydziestej siódmej minucie jeden z nielicznych ataków goście zamienili na bramkę. Na kolejną nie kazali długo czekać. W czterdziestej czwartej minucie było już dwa zero dla drużyny z Wielkiej Lipy. Na szczęście jeszcze przed gwizdkiem kończącym połowę nasi zawodnicy zdobyli gola kontaktowego i na przerwę schodzili przy stanie jeden do dwóch.
Wydawało się, że mamy kontrolę nad, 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 nad yy, wynikiem i nad, nad grą. Niestety ta bramka do szatni dodała skrzydeł Karkonoszom, czego się obawiałem, że w drugiej połowie ruszą i, i, i przy naszej takiej dyspozycji jak dzisiejsza, yy, nie wiem, czy spowodowana, czy, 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 czy nerwowością do tego stopnia, że, że wygrywając, plasujemy się na trzecim miejscu i dochodzimy do, do Kobierza na pięć punktów. No niestety, no, obawy moje potwierdziły się.
Po zmianie stron podopieczni trenera Milewskiego grali ambitnie i dążyli do przechylenia szali zwycięstwa na swoją korzyść. W pięćdziesiątej piątej minucie bramkę na remis zdobył Hamowski. Do końca meczu nie brakowało okazji do objęcia prowadzenia i niemal z końcowym gwizdkiem radość zgromadzonym kibicom dał Krystian Majer. Ostatecznie Karkonosze wygrały niedzielne spotkanie trzy do dwóch.
Te sytuacje do zwycięstwa też mieliśmy. Mieliśmy poprzeczkę, mieliśmy dwie sytuacje sam na sam, także równie dobrze do przerwy mogliśmy schodzić jako zwycięzcy. I, i dlatego wierzyłem, że, że, że jeżeli podejmiemy walkę i zagramy jeszcze z większym zębem i, i chyba to było w drugiej połowie widać, że poszliśmy po prostu na całego i niektórzy być może nie, nie na swoich pozycjach, nie, gdzieś poprzestawialiśmy trochę z, z braku tam jakichś kontuzji, kartek tych zawodników, ale poszliśmy na maksa i, i udało się, opłacało się i, i to jest chyba w sporcie najładniejsze.
W kolejnym pojedynku Karkonosze zmierzą się z rezerwami Legnickiej Miedzi.
Wiadomością sportową kończymy wydanie dzisiejszego dziennika. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na wtorek w regionie synoptycy zapowiadają pogodny dzień. Z rana pogodnie, okresami wzrost zachmurzenia do umiarkowanego, temperatura od dziewięciu do dwunastu stopni, ciśnienie tysiąc osiem hektopaskali, wiatr słaby z zachodu. Po południu ciepło, ale pochmurnie, okresami przejaśnienia, temperatura od czternastu do szesnastu stopni, ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia hektopaskali, wiatr słaby z zachodu.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.